Hmm. No. To chyba dżunglowy człowiek chyba. Hmm. Hmm. Coś ten księżyc jest podejrzany. No pirat drogowy, no. Ale co już się ewakuować? Samolot. Dobra, wulkan jest, czas się ewakuować. Odlatujemy na raz, dwa, trzy, cztery. No. Odlatujemy. No i jednak wracamy. No i mi rozwalił statek. O, muszę się ewakuować. Moon infected. Satelity spadają. Misja udana.
Ja patrzę właśnie.
A, wszyscy zginą, oprócz samolotowców. Bye. Papa. Piotr, mamy kebab. Shut up, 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 up.